Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W tej nauce chciałbym w sposób szczególny zwrócić uwagę na uczestnictwo Najświętszej Maryi Panny na Kalwarii. Teraz odkupienie, które się dokonało na Kalwarii, przywraca niewątpliwie życie nadprzyrodzone. To samo doskonałe posłuszeństwo Syna Bożego przywraca to, co nieposłuszeństwo Adama przyniosło na cały rodzaj ludzki. Przywrócona jest nadzieja na niebo i niewątpliwie jest uiszczona zapłata. Nie dlatego, że jakby Pan Bóg musiał coś złemu duchowi, coś musiałby szatanowi jemu płacić, tylko chodzi o to po prostu, że my jesteśmy dłużnikami. My mamy nieskończony dług wobec Pana Boga. Grzech obraża nieskończenie Boga ze względu na Boży majestat, który nie jest nieskończony. I teraz to dzieło odkupienia może być współmierne, może być niewspółmierne. I to, jak powiedziałem, to, że my chociaż w sposób niewspółmierny uczestniczymy w dziele odkupienia, to ze względu na miłosierdzie Boże mamy faktycznie w tym odkupieniu udział. I teraz to zobaczcie, że ten udział współmierny, czyli Syna Bożego, towarzyszy mu udział niewspółmierny Matki Bożej. Pan Jezus i Matka Boża. Pan Jezus i ja. Zobaczcie, że Ewangelia bardzo często mówi, mówiąc o dwóch uczniach, mówi albo jedno imię, drugiego nie mówi, albo mówi o dwóch uczniach, którzy gdzieś idą, uczniowie na przykład idący do Emaus. I to jest miejsce dla ciebie. Ewangeliści specjalnie, czy autorzy w Piśmie Świętym specjalnie nie mówią danego imienia, po to, żebyśmy my się odnaleźli w tej sytuacji, po to, żebyśmy my faktycznie tutaj wcielili się niejako, zrozumieli swoją misję w tej nadziei na niebo dla nas i naszych bliskich. I Chrystus, głowa rodzaju ludzkiego, dzięki zgodzie Matki Bożej w imieniu człowieczeństwa, mówimy tutaj o zaślubinach duchowych. Święty Tomasz używa tego terminu, w sumie teologicznej mówi o zaślubinach duchowych. Przepiękne jest przedstawienie właśnie rodziny, Najświętszej Rodziny, gdzie mamy do czynienia właśnie i z Panem Jezusem, z Synem Bożym. Bóg przyjmuje ludzką naturę Później mamy Matkę Bożą, która jest człowiekiem, ale niejako w tej godności wywyższona ze względu na Boże Macierzyństwo. I mamy świętego Józefa, który można by było powiedzieć jest pod pewnymi względami podobny do nas. Wydaje się, że nie jest jakoś specjalnie uprzywilejowany. Oczywiście pomijając ten fakt, że jest mężem Maryi. Tutaj niejako mówimy o tych zaślubinach duchowych pomiędzy Bogiem a człowiekiem. Matka Boża wyraża właśnie te zaślubiny z punktu widzenia człowieczeństwa, w imieniu człowieczeństwa. <clears throat> Papież Pius XII w encyklice Mystici Corporis używa właśnie tych zaślubin duchowych, tego cytatu ze świętego Tomasza, po to, żeby napisać o tym zrodzeniu Syna Bożego jako źródła życia dla nas nadprzyrodzonego. I ta ofiara, chociaż być może była niekonieczna, przecież Pan Bóg mógłby w inny zupełnie sposób odkupić cały rodzaj ludzki, a jednak wybiera ten sposób, aby jeszcze lepiej ukazać naszą miłość do nas. I też zobaczmy, że ta ofiara, która jest uobecniona na krzyżu, jest widzialna oczywiście, ale jest znakiem niewidzialnej ofiary, która jest naszym usposobieniem. A to w Starym Testamencie prorocy krytykowali właśnie to nastawienie do tego, żeby ofiarowywać coś zewnętrznie, ale nie, żeby nie było w tym usposobienia. Prorocy krytykują właśnie, że te ofiary dają bydło zamiast najlepsze, pierworodne, to dają kulawe, niedoskonałe, jakoś wybrakowane. A to historia jest od początku rodzaju ludzkiego, praktycznie Kain, Abel. Kain, choć był uprzywilejowany, pierworodny, był rolnikiem, dał z tego, co miał po prostu pod ręką. A Abel, wyraźnie Pismo Święte podkreśla, dawał z tego, co miał najlepsze, z tego, co miał pierworodne. To wyraża jego usposobienie do tego, że rzeczywiście chciał, ofiara zewnętrzna jest wyrazem ofiary wewnętrznej. I dlatego odnosimy to do Matki Bożej, bo wydawałoby się, że przecież Maryja przecież nie cierpi, tak jak syn, bo nie jest krzyżowana, nie ponosi tych zewnętrznych oznak cierpienia, a jednak święty Pius X pisze o wspólnym dzieleniu woli i cierpienia przez Matkę Bożą. Po pierwsze, Dlatego, że ze względu na pochodzenie nowego Adama, dzielenie woli, Matka Boża chciała tego, żeby Syn Boży przyjął ludzką naturę, ale też ze względu na współcierpienie. Zobaczcie, że Matka Boża tak naprawdę dostarcza ofiary. Zastanowimy się nad tym, kto przygotował tę ofiarę, że ona tak naprawdę zrodziła, wykarmiła Syna po to, żeby został ofiarowany na krzyżu. I niewątpliwie, jeżeli zrozumiemy jej rozumienie tej tajemnicy, to widzimy, że to jej wewnętrzne usposobienie jest tak naprawdę usposobieniem Chrystusa. Możemy przywołać historię z Księgi Rodzaju, gdzie Abraham chce ofiarować swojego syna umiłowanego, Izaaka, i w którymś momencie Izaak pyta: oto drwa, ojcze, a gdzie jest ofiara? Abraham mówi: Pan Bóg sobie upatrzy ofiarę. A tutaj niejako obydwoje byli świadomi tego, co ma nastąpić. Jak już powiedziałem, Matka Boża rezygnuje z prawa do syna po to, żeby odkupić ludzkość. I święty Pius X tak to podsumowuje. Szczęście Maryi pod krzyżem polega na uczestnictwie w cierpieniach, na jedności ofiary. Kiedy my patrzymy na krzyż, albo kiedy przydarzają nam się w życiu krzyże, różny może być stosunek do tych krzyży. I bardzo często w sposób szczególny ten odruch naturalny naszej zranionej natury jest taki, że niechętnie przyjmujemy krzyże. A musimy sobie wyobrazić Pana Jezusa, który z chęcią, z wielką radością przyjmuje krzyż. Choć oczywiście patrzymy na modlitwę w Ogrójcu, jak godzi się przyjąć wolę Bożą pośród cierpienia, i tutaj mówimy właśnie o takiej radości. Z radością moją spełnić wolę Twoją, mój Boże, prawo Twoje zamieszka w moim sercu. To jest psalm, który się odnosi bezpośrednio do Pana Jezusa. I tutaj Matka Boża jest tutaj złączona z tym szczęściem. Wyobraźmy sobie matkę, która jest szczęśliwa, raduje się z tego powodu, że jej syn idzie na śmierć. Niewątpliwie w tym wyraża się również jedność ofiary. Więc widzimy tutaj tych dwoje złączonych na ofierze jednego krzyża. Przedziwnie to wyraża. Musimy się przenieść odrobinę myślami w czas Wielkiego Piątku, kiedy się śpiewa hymn Pange Lingua Gloriosi.
Chwal języku tajemnicę krzyża w jednej ze strof, w jednym fragmencie jest napisane: Fraude factor condolens quandam pomi noxialis in necem mors ruit ipse lignum tunc notavit damna lignum solveret hoc opus nostrae salutis ordo deposcerat multiformis perditoris ars ut artem falleret et medellam feret inde hostis unde leserat. Od rodzica protoplasty oszusta Stwórca zlitowawszy, kiedy jabłko jadowite w ukąsie śmierci spadło, to drzewo tam naznaczył, aby szkody drzewa zapłacił. Tego dzieła naszego Zbawiciela porządek wymagał był. Wielorakiego niszczyciela, multiformis, perditoris, na wiele sposobów szatan nam szkodzi. Sztuka jego, aby sztukę oszukać, oszusta oszukać i uzdrowienie przynieść tam, gdzie wróg zranił. Dokładnie tam, gdzie natura ludzka została zraniona, tam została uzdrowiona. To samo drzewo, z którego przyszło śmierć, to samo drzewo zostało naznaczone na drzewo naszego odkupienia. I ta sama właśnie, i tak moglibyśmy iść dalej tymi związkami, że ten sam właśnie porządek, czyli Matka Boża uczestniczy w tym działaniu Bożym zupełnie odwrotnym od działania pierwszych rodziców, albo przynajmniej w tym ich grzechu. Przedziwna miłość Boża, który pokazuje nam właśnie drogę wyjścia z tej naszej sytuacji. I po czym sądzimy, że Maryja rzeczywiście uczestniczyła akurat dokładnie w tych cierpieniach Syna swojego, oczywiście w takiej mierze, jakiej było jej dane. Święty Bonaventura jest znany właśnie z takiego stwierdzenia, że matka wolała sama umrzeć, niż patrzeć na cierpienia swojego syna. Niewątpliwie jest ogromną tragedią, kiedy matka musi patrzeć na śmierć swoich dzieci. Jak już powiedzieliśmy, zgoda Maryi nie ogranicza się tylko do zrodzenia i wychowania, ale do wcielenia, do całej tajemnicy. To jej fiat dotyczy właśnie i wcielenia, i tajemnicy krzyża, ale później też i zmartwychwstania, i koronowania w niebie. I zobaczcie, pokazuje się scenę zwiastowania jako scenę światłości takiej, gdzie scenę radości. I później ta radość jest wypowiedziana w hymnie Magnificat. Niewątpliwie, kiedy my wypowiadamy nasze fiat, bardzo często wypowiadając to fiat właśnie w młodości, w sile wieku, Kiedy wydaje się, że wszystko nam sprzyja, wybór podjęty w światłości, wybór podjęty w narzeczeństwie, wybór podjęty w czasie sprzyjającym, a niewątpliwie do tego nas zachęca duchowość chrześcijańska. Zobaczcie, że ten wybór, to nasze fiat, dotyczy całości. Dotyczy wszystkiego, co się wydarzy. Ze wszystkimi konsekwencjami. Z takimi, o których po prostu nawet sobie nie wyobrażamy ich sobie. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć. I w tym momencie, jeżeli mówimy o tajemnicy krzyża, tych trudności, tych kryzysów, tych porażek naszych i innych, cierpienia zadanego, które nas niewątpliwie czeka, a my po prostu zwyczajnie możemy sobie o nim nie zdawać sprawy. Matka Boża ze względu na swoje szczególne uprzywilejowanie i też zobaczcie, że krzyż, który się przyjmuje świadomie i z intencją, jest w pewnym sensie, mamy inną zasługę. Jeżeli przyjmujemy, jeżeli to, co robimy, robimy ochotnie, tym bardziej, jeżeli nam nie sprzyja, tym bardziej mamy wtedy zasługę, kiedy godzimy się na coś świadomie. I niewątpliwie Matka Boża, ze względu na swoje rozumienie tajemnic swojego Syna, miała tę zasługę. Miała tę zasługę również podjęcia tych cierpień w sposób świadomy. Księga Starego Testamentu, Księga Lamentacji mówi o tym, fragment, który się odnosi do cierpień Matki Bożej, w sposób szczególny przytaczany podczas ciemnych jutrzni. Jak cię pocieszyć, z czym porównać, dziewico córo Syjonu, gdyż zagłada twoja wielka jak morze. Kto cię leczy? Oczywiście niektórzy będą to odnosić do narodu niegdyś wybranego. Tym niemniej jednak wiemy dokładnie, że ten tekst odnosi się do Matki Bożej. Zagłada twoja wielka jak morze. W morzu nie znajduje się ani jedna kropla słodkiej wody. Któż cię leczy? To znaczy, że nie da się tutaj, nie ma tutaj pociechy. Nie ma i matka faktycznie nie doznaje żadnej pociechy. Zobaczcie, że dla męczenników albo dla nas, którzy cierpimy, męka naszego Pana Jezusa Chrystusa jest pocieszeniem. Ach, Chrystus cierpiał na krzyżu i ach, nasz Pan Jezus Chrystus w moim cierpieniu mnie wspomaga. Zobaczcie, że to, co dla nas jest przyczyną pociechy, dla matki swojego syna nie jest. Jest dodatkowym cierpieniem.
I kolejne cierpienie to jest zgorszenie się męką Chrystusa. Wielu było z Panem Jezusem do momentu, kiedy czynił cuda. Ale kiedy przestał działać cuda i zaczynał mówić rzeczy trudne, wielu od Niego odstąpiło, aż w końcu na krzyżu zostaje właściwie sam z garstką wybranych, z jednym uczniem, ze swoją matką, z pobożnymi niektórymi niewiastami. I coś takiego między innymi się dzieje na naszych oczach. Dzieje się na naszych oczach, kiedy widzimy, że faktycznie udział Maryi pod krzyżem nie jest zwyczajny. Widzimy Syna Bożego, który mówi: niewiasto, oto syn twój, synu, oto matka twoja, testament na krzyżu. Widzimy, że ta misja jest wyjątkowa, niewątpliwie, ale też jest oficjalna. Gdyby nie była oficjalna, to Pan Jezus by nie używał terminu niewiasto. I niewątpliwie tych, którzy gorszą się tytułem Matki Bożej Współodkupicielki, możemy porównać do tych, którzy gorszą się po prostu męką Chrystusa. To jest ten sam duch. To jest ten sam duch tych, którzy nawet być może mają jakieś pierwsze oznaki nawrócenia, być może doświadczyli czegoś poważnego, być może doświadczali łask uczynkowych, ale nie są w stanie przejść skandalu krzyża. Skandalu, czyli przeszkody na drodze życia duchowego. Nie są w stanie tego przejść. I tak to trzeba nazwać. Którzy właśnie rezygnują z łaski Bożej ze względu na swoją słabość, ze względu na jakiś kompromis. Próbują się pojednać ze swoimi pożądliwościami, próbują pojednać się ze światem, próbują się pojednać z tymi, którzy trwają w błędzie. A tutaj właśnie dla nas płynie ta dobra nowina. Ta dobra nowina pełnia objawienia, że ten, którego Matka Boża była godna nosić, z którym godna była współcierpieć, z którym właśnie godna jest mieć współudział w odkupieniu, z tym również w tego tajemnicy zmartwychwstania uczestniczy i w królowaniu wieczności. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.